Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Panie, przymnóż nam wiary, proszą apostołowie, gdy słyszą trudne wymagania Chrystusa, bo warto pamiętać, że te słowa zostały wypowiedziane po mocnym potępieniu gorszycieli. Niepodobna jest, aby zgorszenia przyjść nie miały, lecz biada temu, przez kogo przychodzą. Lepiej by mu było, gdyby mu zawieszono kamień młyński u szyi i wrzucono go w morze, niż żeby miał zgorszyć jednego z tych maluczkich. Miejcie się na baczności, jeśli by brat twój zgrzeszył przeciw tobie, upomnij go, a gdyby żałował, odpuść mu. I gdyby siedmiokroć na dzień zgrzeszył przeciwko tobie i siedmiokroć na dzień zwrócił się do ciebie, mówiąc, żałuję tego, odpuść mu. Teofilakt zauważa, że szczególnie w przyjęciu ubóstwa i unikaniu zgorszeń potrzebna jest właśnie mocna wiara, bo to ona uzdalnia do życia w nadziei na Boga i do czystości serca. Ale święty Grzegorz Wielki dodaje, że uczniowie proszą, by otrzymana już wiara rosła ku pełni doskonałości. Chrystus odpowiada, że nawet maleńka wiara ma w sobie wielką moc. Gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście sykomorze, wyrwij się i przesadź w morze. Chryzostom tłumaczy, że wspomniane ziarnko, choć najmniejsze, przewyższa wszystkie nasiona mocą, tak i najmniejsza cząstka wiary zdolna jest do wielkich rzeczy. Święty Beda zaś widzi w tym obrazie coś więcej. Sykomora, której owoce i gałęzie mają barwę krwi, oznacza Ewangelię krzyża. Wyrwana z żydowskiego pnia i zasadzona w morzu narodów pogańskich, dzięki wierze apostołów wydała owoc zbawienia. Święci Ambroży i Chryzostom dodają, że sykomora może być też obrazem złego ducha, wciąż karmiącego duszę grzesznymi wyobrażeniami. Wiara, choć mała, jak ziarnko gorczycy, potrafi go wyrwać z serca i strącić w głębinę. Lecz skoro wiara czyni cuda, pojawia się niebezpieczeństwo pychy. Dlatego Pan Jezus zaraz dodaje przypowieść o słudze wracającym z pola. Teofilakt wyjaśnia, kto wierzy, ten czyni wielkie dzieła, ale nie może się nimi chlubić, bo wszystko, co mamy, jest darem. Święty Ambroży rozwija ten obraz. Tak jak Pan wymaga od sługi dalszej posługi po pracy w polu, tak i Bóg oczekuje od człowieka wciąż nowych wysiłków, dopóki trwa życie. Dlatego nie ma miejsca na samozadowolenie ani na spoczynek w połowie drogi. Święty Cyryl Aleksandryjski wskazuje, że Chrystus leczy w ten sposób chorobę pychy. Nikt nie powinien uważać się za nadzwyczajnego, skoro tylko spłaca dług posłuszeństwa wobec Stwórcy. Jak pisał święty Paweł, biada mi, gdybym nie głosił Ewangelii.
Święty Ambroży konkluduje, nie chlub się, że jesteś dobrym sługą. Słońce świeci, księżyc wschodzi, aniołowie służą, nikt z nich nie oczekuje pochwały. Tak i ty, spełniwszy wszystko, mów, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Święty Beda dopowiada, prawdziwa doskonałość wiary polega na tym, że nawet po wypełnieniu wszystkich nakazów człowiek wyznaje swoją niedoskonałość i całkowitą zależność od Boga. Dobrej niedzieli wszystkim.